Dzisiaj w Stacji Kultura, czyli w jednostce Zakopiańskiego Centrum Kultury, jury, które już obradowało po raz drugi, miało przyjemność wyłonić laureata konkursu plastycznego adresowanego do studentów szkół artystycznych do 35 roku życia oraz ich absolwentów na plakat reklamujący miasto Zakopane. I będąc członkiem tego jury, mam ogromną przyjemność ogłosić Państwu laureata tego konkursu. Jest nim pani Małgorzata Bury, studentka Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu. Mam przyjemność ogłaszać ten werdykt, a w tle jest plakat, który otrzymał pierwszą nagrodę. Konkurs odbywał się dwuetapowo. W pierwszym etapie zgłoszonych było 131 prac, z których wyłoniliśmy 20. 20 prac, które stanowią wystawę w Stacji Kultura, którą możecie Państwo już od dzisiaj oglądać. Ponieważ te 20 prac były naprawdę bardzo dobre, zdecydowaliśmy się przyznać również dwa wyróżnienia. Pierwsze wyróżnienie dyrektora Miejskiej Galerii Sztuki, a drugie wyróżnienie dyrektora Miejskiej Biblioteki Publicznej oraz jedno wyróżnienie, które ośmieliłam się sama przyznać, to jest wyróżnienie dla Franciszka Rząsy, studenta ASP Katowice. Serdecznie Państwa zapraszam do oglądania wystawy.